W ramach dwudziestej piątej kolejki T-Mobile Ekstraklasy piłkarze Lechii Gdańsk zmierzą się na wyjeździe z Legią Warszawa, a mecz odbędzie się w niedzielę piątego maja o godzinie czternastej trzydzieści. Przed tym spotkaniem na P G E Arenie rozmawiam z Jarosławem Bieniukiem, piłkarzem Lechii Gdańsk.
Ten mecz najbliższy plus dwa następne u siebie z Ruchem i wyjazd będą istotne z punktu widzenia tabeli. Musimy sobie zapewnić komfort na te trzy ostatnie kolejki, a nie patrzeć w dół tabeli. No myślę, że jest, jesteśmy w stanie zagrać w, w tych trzech spotkaniach o siedem punktów bądź sześć. Wielokrotnie już pokazywaliśmy, że ta, tą drużynę stać na dobre mecze i na wygrywanie. W tej rundzie y, oczywiście z tym jest ciężko, ale jesteśmy optymistami.
Łukasz Surma powiedział, że grając w Legii Warszawa przez kilka sezonów, dla nich remis to jest jak porażka.
No na pewno. Legia u siebie, jeszcze nie tylko u siebie na wyjeździe, gra o trzy, zawsze o trzy punkty, największą pulę, gra zawsze o Mistrzostwo Polski i nie może być inaczej, żeby myślała o jakimś ciułaniu po jednym punkcie czy, czy graniu na remis. Przed takim meczem nikogo nie trzeba mobilizować, dodatkowo gramy z liderem, z Legią Warszawa, z głównym kandydatem do tytułu Mistrza Polski, więc no, no jest moc, mocna sprężara i wszyscy na pewno angażują się podwójnie mocno w treningi w tygodniu i tak jak mówię, no, na pewno, na pewno czeka nas, czeka nas trudne, trudne wyzwanie.
Ania wspiera Ciebie, kibicuje.
Na mecze, na mecze przy, nie chodzi ze względu na to, że teraz mieliśmy małe dziecko i, i, i niestety przy trójce dzieci jest mało, mało tego czasu, ona jeszcze ma obowiązki zawodowe także, ale na pewno jeszcze w tym sezonie się zjawi, dlatego że się zrobi, czekamy cały czas, aż się zrobi cieplej, ale nie możemy się doczekać. Jeżeli chodzi o, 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 tym, o to, o to, czy się interesuje, czy mnie wspiera, to na pewno tak. Zapewnia mi spokój w domu, opiekę i, i to jest najistotniejsze i mam jej wsparcie. Ania oczywiście jest e, mocno zakorzeniona w tym show biznesie, jest, jest celebrytką, choć unika no, celebrowania tej popularności, ale, ale mimo wszystko no, nie ucieknie od tego ze względu na to, że jest bardzo popularna i często zgłaszają się do niej różni producenci, jeżeli chodzi o kontrakty reklamowe. Ona z tego żyje, ma, ma, zarabia z tego na tym bardzo dobre pieniądze. Nie ma tego co ukrywać, to jest normalne w show biznesie. Ja koncentruję się raczej na, na piłce nożnej.